Dlaczego polubiłam jazdę z nawigacją Garmin? Po pierwsze, umożliwia planowanie trasy z uwzględnieniem czterech trybów dojazdu od punktu do punktu, w tym tryb przygoda. Co ważne, po zapisaniu trasy nie modyfikuje jej po ponownym włączeniu nawigacji, tak jak się dzieje na przykład w przypadku nawigacji Google Maps. Garmin działa niezależnie od internetu, więc nawet w najbardziej bocznych zakamarkach doprowadzi nas do celu. Garmin jest bardzo intuicyjną nawigacją. W zależności od ustawień podpowiada najbliższe atrakcje turystyczne czy odległość do najbliższej stacji paliw. Garmin jest wodoodporną nawigacją, więc nie musimy obawiać się jazdy w deszczu. Dzisiaj pokażę, jak ja zaplanowałam swoją trasę w nawigacji Garmin Zumo X T dwa. Pokażę, jak nawigacja sprawdza się w trasie i jak zapisać i wyeksportować ślad przejazdu. Jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda i zapraszam do oglądania. Pierwszym etapem jest planowanie. Ja zazwyczaj gromadzę inspiracje od znajomych czy ludzi na rozmaitych grupach i forach. Później staram się ułożyć trasę, wiedząc, co chcę zobaczyć. W moim przypadku wyglądało to tak, że przygotowałam sobie punkty ze współrzędnymi miejsc, które chciałam odwiedzić. Żeby stworzyć nową trasę w Garminie, wchodzę w trasy i klikam na plusik. Wybieram miejsce startu i klikam na lupkę, żeby dodać kolejne miejsce. Po wpisaniu współrzędnych mamy możliwość wyboru rodzaju zaproponowanej trasy pomiędzy punktami. Do wyboru mamy cztery opcje. Zdarzało mi się korzystać z krótszego czasu przejazdu, a najczęściej wybierałam przygodę. Zwykle oznaczało to drogi niższej kategorii i szutry. Trochę czasu zajęło mi wklepywanie wszystkich tras, ale wiem, że to zaprocentuje w trasie. Każdy dzień trasy zapisałam osobno, żeby w podróży z rana odpalać kolejną trasę. Żeby móc korzystać z nawigacji, trzeba ją jakoś zamontować. Uchwyt Garmina zamontowałam na kierownicy. Dzięki kablowi zasilającemu uchwyt jest na stałe podpięty do motocykla. Zatem nie trzeba martwić się o to, że po zamontowaniu nawigacji rozładuje się ona w trasie. Pozytywnie zaskoczyło przemyślanie drobiazgów, jak na przykład to, że po zdjęciu gumowej osłony przed zamontowaniem nawigacji mogę ją przyczepić do kabelka, więc nie będzie luźno latała na wietrze. Wszystko już przygotowane. Żeby rozpocząć podróż, wybieram jedną z zapisanych tras. Rozpoczęcie od najbliższego punktu wejścia pozwala dojechać do najbliżej zaplanowanego w trasie punktu, więc nawet jeśli wcześniejszego dnia musielibyśmy przerwać trasę, teraz można kontynuować.
Nawigacja Garmin Zumo X T dwa jest intuicyjna i czytelna. W trasie bywają momenty, w których brakuje sił i zastanawiamy się, ile jeszcze mamy do celu. W ustawieniach mamy informację o czasie dotarcia do miejsca docelowego, ale i o tym, za ile i o której dotrzemy do kolejnego punktu w trasie. Nawigacja pokazuje naszą prędkość, powyżej dopuszczalną prędkość, która podświetla się na czerwono, gdy ją przekraczamy. W Garminie pojawiają się komunikaty informujące o ograniczeniu prędkości i zbliżaniu się do fotoradaru. Nieraz podczas trasy trafiamy na skrzyżowania i zjazdy, na których nie mamy pewności, gdzie pojechać. W nawigacji Garmin przed zjazdem z autostrady po prawej stronie pojawia się okno ze zdjęciem zjazdu i strzałką wskazującą, którego pasa trzeba się trzymać. Początkowo uznałam to za zbyteczną funkcję i nawet zastanawiałam się, czy by jej nie wyłączyć, ale przyznam, że zdarzyła się sytuacja, w której ta funkcja bardzo mi pomogła. Pełnię możliwości nawigacji Garmin Zumo X T dwa można odkryć, korzystając dodatkowo z aplikacji Garmina. Ale wiem, że nie każdy lubi i nie każdy chce korzystać z kolejnych aplikacji. Dlatego też postanowiłam sprawdzić, czy da się korzystać z nawigacji tak po prostu, bez aplikacji. Jak najbardziej da się i już w tej formie oferuje ona wiele możliwości. Nagle okazuje się, że potrzebuję pilnie zatankować albo chcę znaleźć dodatkowe, ładne miejsce do odwiedzenia, bo mam więcej wolnego czasu niż zakładałam. Od zadań specjalnych jest opcja przed Tobą, która podpowiada najbliższe miejsca z wybranych wcześniej kategorii. Jazda z nawigacją Garmin okazała się dużo bardziej komfortowa niż myślałam. Nie musiałam obawiać się nawet jazdy w deszczu, a wiele takich miałam w tym sezonie. Podczas korzystania z nawigacji w telefonie, w deszczu często zaczynało szwankować mi ładowanie, do gniazda ładowania docierała wilgoć i to generowało dodatkowe problemy. W tym przypadku nie miałam żadnych problemów czy trudności. Co ważne, nawigacją też bardzo wygodnie obsługuje się rękawicy. Każdego dnia po dotarciu do celu warto zapisać ślad trasy, którego zapis włącza się przed wyruszeniem. Po przejechaniu trasy, a w moim przypadku najdłuższym wyjazdem w tym sezonie była dwunastodniowa podróż, chciałam zgrać wszystkie ślady na komputer. Zarówno zaplanowane trasy i ślady możemy zgrać tak samo. Zaznaczamy interesujące nas pozycje, klikamy udostępnij i wybieramy, gdzie chcemy je zapisać. Ja zapisałam je na karcie pamięci. Później z karty wystarczy przerzucić je na komputer i tam można zrobić z nimi co tylko się chce. Lubię analizować przejechane przez siebie odcinki i łączyć je w całość. Tak prezentuje się ślad z mojej kolejnej podróży, tym razem wokół Polski. Następnym filmem, którym się podzielę, będzie mój wideopamiętnik z tej trasy. Tym razem znowu przygotowałam coś specjalnego dla widzów. Szczegółami podzielę się już niedługo. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, żeby nic Ci nie umknęło.
Cieszę się, że miałam okazję przetestować nawigację Garmin Zumo X T dwa podczas mojej trasy motocyklowej wokół Polski. Z chęcią pobawię się nią dłużej i odkryję kolejne funkcje, które, jak przypuszczam, w jeszcze większym stopniu przekonają mnie do tej nawigacji. Daj znać, co Ty sądzisz o tym modelu i którą funkcję uważasz za najbardziej przydatną. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Lewa w górę, cześć!